Witam serdecznie. Danusiu, tym razem będziesz opowiadała naszym widzom o kolejnej grupie roślin, a właściwie takich ciekawostkach z tej grupy. Jest to grupa dyniowate i przygotowałaś kilka takich roślin, które są niezbyt znane, ale warte uprawy i które polecasz i które co najważniejsze masz spraktykowane.
Tak, to następna grupa roślin, które w tamtym roku uprawiałam i mogę się podzielić informacją, jak je uprawiać i, i wiem na pewno, że warto je uprawiać i nie, nie są problemami, problemem w uprawie. Więc y, może zaczniemy, to jest najprostsza roślinka tutaj, owoc, to jest ogórek meksykański. Bardzo <laughs> takie małe ogóreczki, ale niesamowicie owocuje. I naj, ten jest tutaj konserwowy, ale można go kisić, ale najpyszniejsze są z niego konfitury. Konfitury, które no nie przewidziałam, nie przypuszczałam, że tak ogórek może mieć taki pyszny smak. Dlatego, że on ma grubą skórkę i tak go spożywać to jest dosyć problemem. Natomiast jak go się przerobi, przetworzy, pycha. I, i właściwie robi się konfiturę z ogórka. Można tam dołożyć do niego i imbir, można robić z imbirem. Robiłam z geranią, z pachnotką. Polecam to uprawiać. Czyli oprawia-, wszystko to, co o tym teraz mówimy, uprawiamy tak jak ogórki, a ogórki to chyba każdy umie uprawiać. Że siejemy po piętnastego maja i możemy najpierw nasionka podkiełkować i wysiać w jakichś pojemniczkach i później wysadzać na miejsce stałe. I chciałam też omówić bardzo ważną roślinkę.
No poczekaj, bo jeszcze wrócimy jednak do tego <clears throat> ogórka, bo wiesz, ja jestem taki trochę mm, dociekliwy.
Tak?
Ja u Ciebie widziałem, że ten ogórek rósł w szklarni.
Tak, ale na, yy, w gruncie też rośnie.
Tak, ale czy widziałaś jakieś różnice pomiędzy tą odmianą gruntową, albo znaczy sposobem uprawy gruntowej?
Tak. Yy, to znaczy jest tylko jedna odmiana ogórka meksykańskiego, czy on będzie w gruncie, czy tutaj, to jest wszystko to samo. Z tym, że musi być, bardzo fajnie rośnie na balkonie.
Mhm. Na balkonie?
Na balkonie i tutaj do skrzynek można go posadzić, dać, oczywiście trzeba podwiązać na jakichś sznurkach, czy siatkę założyć.
Mhm.
Na przykład taką siatkę, jak się ryby łowi, też jest, można wykorzystać i on się pnie.
Mhm.
I, jak, i właściwie na każdym kwiatku jest owoc, jest owoców do mrozów.
Do mrozów aż. E, powiedz mi, bo dosyć taką ważną sprawą jest, przynajmniej w ogórkach, to ogórki nie lubią wiatru.
No osłonięte musi być. Na balkonie też jak jest, jeżeli będzie taki balkon, że będzie tylko z przodu, a tutaj będziemy mieć ściany zabudowane jakieś, czy możemy postawić tam jakieś rzeczy, które nam będą osłaniały.
Mhm.
Czyli załóżmy, że możemy tam dać skrzynki i do skrzynek coś wsadzić, co by nam w górę rosło, nawet fasola. I ona nam osłoni tego ogórka, który będzie z przodu.
Mhm.
Załóżmy, że tu tak mamy balkon, nie? Można by to było osłonić, tak teraz mi przyszło.
Aha. Dobrze, powiedz mi teraz tak, czy on w takim układzie potrzebuje dużo słońca, czy tylko światła? Jakby...
I ciepło i, i światło. Słońce nie musi być intensywne.
Czy tak jak ogórek?
Tak jak ogórek, bo on nawet nie lubi.
Ogórek też takim, nawet, nawet takim, takim miejscu, powiedziałbym, nie za bardzo słonecznym też da radę i sobie będzie fajnie owocował, tak?
Tak. I rośnie bardzo. Bez, zawiązuje bez problemu.
Mhm.
Pszczoły go też bardzo lubią, jest dużo pszczółek wtedy przylatuje i, i rośnie. Tego nie przypuszczałam, bardzo dużo zebrałam tego ogórka, że aż tak to owocuje.
Dobrze. Co jeszcze ciekawego masz do...
I zauważyłam, nie było mączniaka. Żadnych chorób, które normalny ogórek ma.
Czyli to jest odmiana, do której ci, te nasze szkodniki się jeszcze jakby nie, nie przyłożyły i mają problem z tym.
Grzybowe szczególnie, nie? Chyba jeszcze nie poznały go. <laughs> Nie zaklimatyzował się.
Dobrze, a co chcesz, żebyśmy się jeszcze zapoznali z innych?
I teraz z takim ogórkiem, który już uprawiam czwarty rok. Nazywa się cyklantera, czyli dziki ogórek. I to rośnie, tu nawet nie potrzebuje osłony. I fajnie rośnie, posadziła go koło wiśni, takiej ozdobnej. I w ogóle tą wiśnię całą opanował ten dziki ogórek. Rósł bez, bez jakichkolwiek problemów. Tylko ważne jest przy tym ogórku, żeby sucho nie miał.
Hmm.
To trzeba by go też było podlewać. I, i on tu ma bardzo dużo, też się sadzi, to to już chyba wszyscy wiedzą, że po piętnastego maja wysadzamy, bo na przymrozki to on szybko może go zważyć.
Mhm. A powiedz mi, skąd można zdobyć nasiona tych roślin?
No, mam sporo nasion, a przywiozłam je z Peru, te nasionka, i są zaklimatyzowane i rosną u nas. I ten ogórek dziki jest przepyszny na zielono. Ma smak taki między ogórkiem a groszkiem. I takie malutkie, dwa trzy centymetrowe są naj, najlepsze, póki jeszcze nasion nie zawiążą. Już nie mają wtedy, nie są tak smaczne. Ale można je też kisić, yy, można suszyć yy, i na przykład później zaparzać herbatkę, dlatego że ten dziki ogórek ma bardzo dużo właściwości leczniczych. Jest idealny dla cukrzyków i obniża nam cholesterol i mamy problemy z zespołem jelita wrażliwego, to on nam pomaga w tym. Jest przeciw robakom, przeciw otyłości.
I co jest ciekawego, że z tej roślinki możemy zbierać listki i suszyć.
Tak, a listki do czego właśnie?
Wykorzystywać do herbat, do herbat, do herbatek.
Do herbatek, tak? Mhm.
I z korzenia możemy zmiksować ten korzeń i używać do pasty do zębów.
O, jako dodatek. I co powoduje?
I, i czyści nam bardzo fajnie zęby bez fluoru, czyli mamy naturalny składnik.
Mhm.
A owoc, a nasiona same ktoś się stosuje, ktoś jak ma problemy z zaparciami. Można te nasiona wykorzystać. I przede wszystkim można nim altany obsadzać. Jest przepiękny ten dziki ogórek wtedy.
Czyli i ładnie nam obrasta, fajnie kwitnie jak kwitnie, a potem możemy sobie go podjadać, yy, ogołacać z liści, yy, z korzeni mówiłaś, że też jeszcze coś można?
Tak. Tak. Wszystko użyjemy. Też, też z korzeni właśnie pastę do zębów, nie? Się suszy.
No to rzeczywiście mamy uniwersalną rośliną.
I... Czyli jest uniwersalny. I jeszcze najważniejsze, że pszczoły, po prostu pszczoły go uwielbiają. Dlatego, że to jest ciekawe u tego ogórka, że owoc nie jest tam, gdzie kwiatek kwitnie, tylko normalnie osobno jest.
Mhm.
Nie, kwiatek jest niezależny od owocu. Kwitnie sobie tutaj, a w rogu, w kątach liści wyrastają owoce.
No to ciekawa, ciekawa roślina.
Bardzo ciekawa.
Co tam jeszcze w zanadrzu coś ciekawego dla nas trzymasz?
Ja jeszcze mamy balsamkę ogórkowatą. To jest naprawdę cudowna roślina, przepięknie wygląda, a kształt jej to jak trzustka, dlatego że leczymy nią trzustkę też. I balsamka ogórkowata jest tak samo jak ogórek się uprawia, z tym, że tutaj jest bardzo ważne nasiona. Nasiona są takie czarne bardzo, tak jakby kawałek kory. I tutaj koniecznie jest moczenie tych nasion. Właśnie w tym roku się przekonałam, że dopiero za trzecim razem wyszły mi te roślinki.
Czyli <clears throat> jak długo moczymy?
I ja jem wtedy prawie cztery dni, może nawet pięć, pięć. Jak już, już pękały i zaczęły kiełki wypuszczać.
Ale, ale, mo, ale moczenie, czyli wrzucamy.
Czyli zalanie ją wodą.
Mhm.
W ten sposób. I też, no tutaj trzeba przy balsamce wiązać ją koniecznie. Ona nie może iść po ziemi, tylko musi się, się piąć w górę, dlatego że od ziemi nam gniją te owoce.
Mhm.
I jest też oczywiście po piętnastego maja. Co jest ważne, żeby ona nam, jak zasiejemy, musi mieć też wysoką temperaturę do wschodu. I co ta wszystko nam ta balsamka daje? Jest, po, zawiera bardzo dużo takiej witaminy ważne. Witaminy A, B jeden, B dwa, C i żelazo, którego nie zawsze jest w wielu roślinach to żelazo, a tu szczególnie w ogórku właściwie. I ona jest, balsamka też nas ochrania przed wirusami, grypy i opryszczki.
co jest bardzo ciekawostką tego.
Mhm.
I wspomaga nam działanie układu oddechowego, działanie przeciwgorączkowe, moczopędne, oczyszczające w bólach reumatycznych, a najważniejsze jest dla cukrzyków, bo reguluje poziom cukru i wspomaga nam układ krążenia. Jest jeszcze jedna roślina, której bym chciała przypomnieć, że też można uprawiać, kiwano. To też jest ogórek.
Kiwano?
Kiwano.
Mhm.
I kiwano to jest taki coś jakby mały melon, tylko kolczasty. Ten ogórek jest. I on zawiera też niesamowicie dużo witamin i kwas foliowy. Właśnie w tym ogórku jest naturalny kwas foliowy, który jest właśnie potrzebny do zajścia w ciąży, więc proponuję też uprawiać.
No to ja go chyba nie będę używał, bo wiesz, czasami mi brzuch rośnie, ale bez przesady. Przy czym znowu ogórki, ogórki, ogórki. Wydawało mi się, że najważniejszy ogórek to śremski, <laughs> to śremski kiszony, a to okazuje się, że są małe, że są...
Do kiszenia.
Yy...
Małe olbrzymy są, bo, bo balsamka jest gdzieś taka duża.
Aha, balsamka jest duża, tak?
Balsamka jest bardzo duża, taka gdzieś i normalnie ten kształt balsamki to jak, jak trzustka.
Aha.
I ona jak już dojrzewa, robi się pomarańczowa, odchyla się tak na trzy części, ten owoc, pamiętasz?
A to już pamiętam, pamiętam, pokazywałaś mi to.
No i, i potem w środku są nasionka.
No to rzeczywiście jest tego sporo. Praktycznie wszystkie nadają się do uprawy w gruntu, do gruntu.
Tak, wszystko można.
Tak jak ogórki, no niestety trzeba podlewać, pamiętać o podlewaniu. W miarę tak poukładać, żeby nie były super przewietrzne, czyli gdzieś tam jakaś wiata, jakiś boczek, jakiś tam jakiś...
Gdzieś ochro, jakieś miejsce, żeby wiatr nie hulał.
Mhm.
I jeszcze co zauważyłam, że na przykład nie przeszkadza towarzystwo jednego ogórka drugiemu. Czyli, że może rosnąć i balsamka, i dziki ogórek, i meksykański, i nawet taki ten nasz. Wszyscy sobie mogą razem rosnąć, czyli nie ma jakichś problemów.
Tak, a... Mhm. A powiedz mi, jeśli chodzi o, o ochronę, jeśli te wszystkie nasze mączniaki, niemączniaki, te choroby grzybowe, czy one też gdzieś tam wymagają czegoś takiego, nie wiem, czy nie wiem, na przykład pokrzywą je tam spryskujesz?
Yy, no, stosujemy pokrzywę, wrotycz, czyli po prostu piołun, to mamy roś, znaczy się roślinki, które nam pomogą zwalczać różne szkodniki i choroby grzybowe.
Więc, ale w twojej praktyce miałaś taką sytuację kiedyś chem-, chemię musiałaś stosować, czy nie?
Ja w tej chwili nie, w tej chwili w ogóle nie.
W ogóle?
Nie stosuję.
Czyli z-, zdrać tajemnicę, zmianowanie, nie wiem, sąsiedztwo.
No jakoś nie mam problemów, <laughs> nie wiem, nie wiem.
Boją się ciebie? <laughs>
Co jest, co u nas jest dużo? I ptaków jest, to może też te ptaki zbierają mszyce.
Mhm.
Sikorek dużo jest. Pszczoły też swoje pewnie robią. No i przestrzegam też wilgotności, bo to też jest ważne. Po prostu wiem, żeby nie lać, kiedy nie trzeba.
A.
Yy, że jak na, załóżmy, że jest yy, dużo wilgoci, więc wtedy nie zraszamy, nie? Już na zewnątrz. Musimy obserwować, co się dzieje. Czy dzisiaj jest słońce, czy deszcz. Jakoś się dostosować do roślinek.
Ale czas na ogórki jest zawsze, nie tylko te do zakąski, są tak samo ogórki lecznicze, tak jak myślę, że w tej chwili zainteresowaliśmy Państwa kolejną grupą roślin, także nasze ogródki będą coraz ciekawsze i jak przyjdą znajomi, to naprawdę nie będą za bardzo wiedzieli, co myśmy tam właściwie posadzili.
Zawsze tak. I będzie ciekawości próbowania, co to masz ciekawego.
Dobrze. Dziękuję Ci bardzo, dziękuję widzom, do zobaczenia.
<laughs> Proszę bardzo. Do zobaczenia.